Witam koledzy hodowcy. Mamy poniedziałek po locie konkursowym. Wróciłem z pracy. Idę wypuścić młode. Wczoraj się odbył lot konkursowy w miejscowości Neuruppin, pięćset trzydzieści kilometrów. Udało się awansować na pierwsze miejsce w oddziale. No i półmetek sezonu, zobaczymy, co będzie dalej. Teraz będzie ciężej, bo będzie trzeba uciekać, a konkurencja goni. Tutaj mamy młódki. Nie wiem, jeden tu widzę siedzi. A zobaczymy, co to za jeden. cztery, pięć. A Czech. Młody z W G. Musiał w czasie oblotów się zagubić. A dziś przyszedł. A słyszą mnie, jak mówię. Skaczą. Od razu idą. Zaraz je puścimy. Tu jest nasz. Ten był cały czas na polku. Nie, to chyba jakiś zero dwieście dwa Czech. Chyba inny oddział, to nie mój Czech. Co to za jeden? czterysta dziewięćdziesiąt trzy zero dwieście dwa F C I Czech. Muszę sprawdzić, czy to jakiś z W G, czy nie, bo nie pamiętam numerów. Są z Czech, ale wydaje mi się, że inny numer oddziału. Otwieramy. Tu otworzyłem, już jedne wyskakują, wesoło. O, trzymane w niedzielę. Chcą iść na pole. A jak wychodzą, idą na oblot. Przedszkolanka. O, pokazała im, jak się lata. Wesoło idą. Przedszkolanka to jest uczestnik zeszłorocznych W G, który się zgubił na którymś tam locie. No i powrócił, jak już młode odkładałem. No i tak tu został.
I moja córka nazywa tego gołąbka przedszkolanką. Małe dzieci muszą mieć opiekę. Tak jak w przedszkolu są panie do opieki. Tak, o, jest przedszkolanka. To jest pan przedszkolanka, no ale chyba nie robi problemu, że małe dzieci muszą mieć opiekunkę. No więc zostawiłem pana przedszkolankę i pod przedszkolanka siedzi razem z młodymi. Tak po prostu zażyczyła sobie moja córka. Oblatują się, wyskakują wesoło. Idą kolejne. Tamte latają. Sobie siedzą. No i tak to wygląda. Zobaczymy, co nam kolejne loty przyniosą. Jak mówię, lot był bardzo udany. W okręgu też w dwudziestce zajmowałem pozycję tam przodownika. Myślę, że po tym locie pozycję utrzymam albo awansuję. Więc trzy loty z pięćset kilometrów bardzo udane. Trzy razy dziesięć konkursów. Serie do G M P pozamykane. Dosyć czołowo gołębie w oddziale. Tam dwa razy od drugiego konkursu zacząłem. Teraz chyba od siódmego. I to te pierwsze konkursy zdobył jeden czołowe, drugi na oddział i chyba siódmy na oddział ten sam gołąb. Więc zobaczymy. Nie ma rewelacji, bo sezon jest ciężki, dziwny. No ale trzeba być z czegoś zadowolonym. Źle też nie jest. Nie ma na co narzekać. A tu młode wychodzą ładnie. O, i przedszkolanka. Tak, przedszkolanka robi porządek. Skacze, pokazuje gdzie iść. No, musi być przedszkolanka w przedszkolu. Następne wychodzą.
Przez drugi wlot też wychodzą. O, coraz więcej ich lata. O, jeden mi tu przyszedł nad głowę. Młode są oswojone. One zamiast wychodzić, to by przyszły do mnie. Zaś tu przyszedł. Tam ekipka lata. Widać je tam. Ciepło jest, więc słońce przygrzewa. Kolejne wychodzą. A ten tu przychodzi na drzwi. O, na drzwi siadają. Idę, bo wszystkie tu chcą siadać do mnie. O, siedzi na wolierce. I pszczółki, gołąbki sobie latają. A tu pszczółki sobie latają. Tu kolejna rodzinka. Tam następne.
O, z pyłkiem przyleciała. A tu gołąbki. No i tak tu trzeba brać się za pracę. No i tyle. Dziękuję za uwagę.